Powiedzmy, że to jest nasza makieta. Ja w tym momencie nie będę stworzył specjalnej makiety, dlatego użyłem swojego kaktusa. Waszym zadaniem jest pokazanie, przedstawienie takiej makiety w odpowiedni sposób, tak żebym był w stanie zrozumieć to, co pokazujecie na filmiku. Sugeruję używać też jakiegoś długopisa, żeby wskazywać na niektóre fragmenty, co, gdzie, z czego zostało wykonane, co jest czym tak naprawdę, gdzie jest wejście, tak, czyli wskazujemy na przykład, że tu jest wejście, w tym miejscu jest to, w tym miejscu jest to. Podnosicie makietę, tak, pokazujecie, że ona jest jednak skończona, pokazujemy ją z każdej strony. Pokazujemy, że ona może nie jest najsztywniejsza, ale jednak się trzyma. To jest, pamiętajcie, to co od Was wymagałem na tamtym etapie. I co najważniejsze, pod koniec filmiku chciałbym, żebyście przełożyli linijki. Ja akurat swojej nie mogę znaleźć, dlatego ufam, że swoje nabędziecie, znajdziecie, zdobędziecie, pożyczycie, jak trzeba i przyłoży, przełożycie linijki w taki sposób, aby na przykład można było pokazać, że w tym miejscu jest taki wymiar, w tym miejscu jest taki wymiar, tak żeby, żebym mógł Was zweryfikować, czy Wasze makiety są w odpowiedniej skali. Tak? Że tak powiem, tak jak po memach, banan do skali. Eee, taki filmik ile powinien trwać? Powiedzmy około dwie minuty, trzy minuty maksymalnie. Jeżeli czujecie, że musicie więcej pokazać i więcej troszeczkę wytłumaczyć, możecie to przeciągnąć do pięciu minut, ale starajcie się nie przekraczać tych maksymal-, maksymalnej, powiedzmy, pięciu minut. Jakby, tak? trzy minuty to jest taki wystarczająco długi filmik. Filmy gdzie wrzucamy? Wrzucamy na YouTube'a. Możecie je wrzucić jako prywatne z linkowaniem bądź publiczne filmiki, to już od Was zależy. Natomiast ja od Was wymagam linku, tak abym mógł go zobaczyć, tak? W każdym momencie, nie że na zasadzie, że tak powiem, będę że nie muszę Was prosić za każdym razem, tak? On ma być dla mnie ogólnodostępny. Także najlepiej linkowanym bądź publiczny. I tyle. Starajcie się pokazać makietę z kilku stron, tak? Pokazujcie ją z różnych perspektyw, możecie zoomować, troszeczkę oddalić, tak żeby to było czytelne, tak żeby widać było całą makietę. Także mimo obecnej sytuacji dalej mam zajęcia. Mam nadzieję, że yy, ta, że tak powiem, utrudnienie szybko minie i będziemy mogli wrócić do naszej pracy. Dziękuję i do zobaczenia.